W ostatnich tygodniach Kreml ogarnęła niewidzialna panika, której źródłem nie są zewnętrzne sankcje ani militarne porażki na linii frontu, lecz fundamentalna erozja władzy wewnątrz samego rosyjskiego aparatu bezpieczeństwa. Świat, bazując na medialnych doniesieniach i wygładzonej propagandzie, wciąż widzi Władimira Putina, który twardo stoi na czele mocarstwa, wydając rozkazy i utrzymując fasadę żelaznej kontroli nad służbami i armią. Ta powierzchowna lektura, ten mit niezłomności jest starannie pielęgnowany, kreując obraz Rosji zdolnej do absorpcji każdego ciosu. Jednak pod tą lśniącą powierzchnią analitycy z Moskwy i Zachodu dostrzegają pęknięcia, które szybko rozszerzają się. Obrazy triumfalizmu wojskowego mają za zadanie maskować głęboką, strukturalną utratę posłuszeństwa, która zaczęła się na najwyższych szczeblach dowodzenia i rozprzestrzenia się lawinowo w dół, na poziom operacyjny. Tematem tej analizy nie jest zatem pytanie, czy rosyjska armia wygra, czy przegra wojnę na Ukrainie, lecz kluczowe zjawisko utraty kontroli, utraty zdolności do egzekwowania posłuszeństwa wertykalnego, które stanowi fundament autorytarnego reżimu. Rosyjska machina wojenna, kiedyś postrzegana jako monolityczna i bezwzględnie posłuszna, jest teraz mozaiką walczących o zasoby frakcji, a co gorsza, jest usiana jednostkami, które otwarcie przestały odpowiadać na rozkazy z centrum. Ostatnie wiarygodne raporty o zniknięciu wysokiego rangą generała, który rzekomo odmówił wykonania rozkazu samobójczej ofensywy, oraz następujące po tym dezercje całych batalionów, które opuściły pozycję zabierając ze sobą ciężki sprzęt, sygnalizują coś znacznie poważniejszego niż zwykłe niezadowolenie operacyjne. To jest polityczny sejsmograf wskazujący na bezpośrednie ryzyko wewnętrznego kolapsu, gdzie lojalność osobista, kluczowy element autokracji Putina, kruszy się, zastępowana instynktem samozachowawczym dowódców. Zbadamy techniczne mechanizmy tej utraty kontroli, analizując, jak decyzje podejmowane w bunkrach Kremla są de facto odrzucane na poziomie dowódców operacyjnych, którzy przestają obawiać się kary Moskwy bardziej niż pewnej śmierci na froncie. To jest studium przypadku utraty zdolności do egzekwowania władzy, najbardziej fundamentalnej funkcji państwa w czasie kryzysu. Kryzys, który obserwujemy, ma charakter głęboko systemowy i wymaga precyzyjnego, chłodnego spojrzenia technicznego, które wykracza poza sensacyjne nagłówki. Jeśli śledzisz dogłębne i analityczne materiały, które rozkładają na czynniki pierwsze skomplikowane procesy geopolityczne i mechanizmy władzy, warto zostać z nami do samego końca tej analizy, ponieważ to wsparcie wzmacnia naszą pracę i pozwala nam kontynuować dostarczanie wiarygodnych i szczegółowych informacji bez ulegania powierzchownej narracji.
Sytuacja ta zmienia zasady gry w rosyjskiej polityce wewnętrznej na skalę, jakiej nie widziano od dziesięcioleci. Kryzys dezercji wojskowej jest bezpośrednim symptomem załamania się centralistycznego mechanizmu kontrolnego, znanego jako pion władzy, który stanowi fundament rosyjskiej doktryny bezpieczeństwa i dowodzenia. Technicznie rzecz biorąc, utrata generała oraz dezercja całych jednostek piechoty zmechanizowanej i artyleryjskich oznacza totalną erozję funkcji kontrolnej, tradycyjnie realizowanej przez wojskowe ogniwa kontrwywiadowcze F S B. Ten proces ma głębokie konsekwencje strukturalne, wykraczające poza samą logistykę. System rosyjski charakteryzuje się skrajną zależnością logistyczną od scentralizowanych węzłów kolejowych i depotowych linii zaopatrzenia, co kontrastuje z natowskim modelem rozproszonej dystrybucji. Kiedy dowódca wysokiego szczebla dezertuje, natychmiast naruszona zostaje integralność systemu dowodzenia i kontroli C dwa na całym podległym sektorze dowodzenia. Tworzy się próżnia decyzyjna, którą jednostki niższego szczebla, pozbawione krytycznych dostaw amunicji precyzyjnej i paliwa, wypełniają poprzez przyjęcie strategii przetrwania, ignorując cele taktyczne wyznaczone przez centralę. Ta samozachowawcza decentralizacja jest wrogiem spójności bojowej. Strategicznie system polegał na utrzymaniu ścisłej dyscypliny poprzez polityczną lojalność w połączeniu z scentralizowanym zarządzaniem zasobami strategicznymi, takimi jak siły rezerwy operacyjnej. Dezercja przerywa ten łańcuch, uniemożliwiając efektywną koordynację sił reagowania kryzysowego i powodując, że jednostki tyłowe stają się źródłem anarchii, a nie stabilizacji. To jest techniczne dowartościowanie faktu, że doktryna siły masowej nie jest w stanie przetrwać wewnętrznego rozkładu strukturalnego i korupcji logistycznej, co prowadzi do wewnętrznego upadku systemowego zamiast oporu. Zjawisko to nie jest zwykłym buntem, lecz strukturalnym zerwaniem łączności taktycznej i operacyjnej, co implikuje, że zdolność Moskwy do projekcji siły na własnym terytorium ulega dramatycznemu osłabieniu. Ograniczenia techniczne rosyjskiej infrastruktury dowodzenia, opierającej się na hierarchicznym autorytecie, sprawiają, że utrata jednego ogniwa na kluczowym poziomie operacyjnym wywołuje efekt domina, dekapitując funkcjonalnie całe grupy bojowe. Dezercja generała Tichonowa i całych brygad z okręgu wojskowego Południe to nie tylko incydent operacyjny. To symptom głębokiego, strukturalnego kryzysu, który Kreml strategicznie ignorował, a teraz jest on już niemożliwy do ukrycia. Analiza wskazuje, że głównym błędem strategicznym Putina było dogmatyczne przekonanie, iż kontrola polityczna za pośrednictwem lojalnej Gwardii Narodowej i aparatu F S B wystarczy do utrzymania żelaznej lojalności jednostek bojowych, które od miesięcy są wyczerpane brakiem rotacji, chaosem w dowodzeniu i fatalnym zaopatrzeniem.
Ta pomyłka miała kolosalne, katastrofalne konsekwencje dla spójności państwa. Z naszych ostrożnych szacunków opartych na wewnętrznych wskaźnikach zaufania wynika, że w kluczowych sektorach frontu, zwłaszcza w siłach naziemnych zdolnych do natychmiastowego manewru, odsetek jednostek uznanych za niestabilne politycznie lub podatne na masowy bunt oscyluje obecnie w granicach osiemnastu do dwudziestu dwóch procent. To niemal jedna piąta całkowitej zdolności bojowej, której nie można już ufać w krytycznym momencie obrony państwa, co stwarza lukę operacyjną niewyobrażalną jeszcze rok temu. Ryzyko nie ogranicza się już do stagnacji na froncie zewnętrznym. Przeszło ono w zagrożenie czysto wewnętrzne, potencjalny, kinetyczny konflikt wewnątrz samej Rosji. Słabością ukrytą, teraz w pełni obnażoną, jest fakt, że kadra dowódcza sił zbrojnych została zbyt mocno nasycona politycznymi komisarzami i karierowiczami, co doprowadziło do utraty profesjonalizmu i zwiększyło liczbę błędów taktycznych, które były ignorowane na wyższych szczeblach. Sam fakt utraty kontroli nad tak znaczną częścią dowództwa okręgu wojskowego, jak sugerują doniesienia o dezercji ponad jedną piątą sztabu na pewnym kluczowym odcinku, wskazuje na całkowite przeciążenie i saturację systemu zarządzania kryzysowego Kremla. Jeśli ta analiza ma sens i jeśli cenią Państwo ten poziom demaskowania skali problemu i jego geopolitycznych konsekwencji, prosimy rozważyć wsparcie naszej pracy, abyśmy mogli kontynuować dostarczanie tego typu śledztw i szczegółowych raportów, niezależnie od rosnących prób cenzury i dezinformacji. Margines błędów w Moskwie całkowicie się wyczerpał. System jest teraz operacyjnie nasycony do granic możliwości. Jakiekolwiek kolejne poważne wstrząsy, czy to w postaci kolejnej dezercji wysokiego szczebla, czy też wewnętrznego załamania logistycznego w ważnym ośrodku miejskim, nieuchronnie doprowadzą do natychmiastowego, nieodwracalnego zawalenia się struktury władzy centralnej. Generał Suryn, świadomy, że defekcja to zaledwie wstęp do właściwego starcia, wydał rozkaz do operacji Młot i Kocioł. Decyzja ta, podjęta w chaosie moskiewskiej nocy, była kluczowym strategicznym punktem zwrotnym i definitywnie przeważyła szalę kontroli na stronę zbuntowanych. Suryn zdawał sobie sprawę, że dalsza walka na peryferiach jest bezcelowa. Jedyną drogą do wygranej było sparaliżowanie centralnego dowodzenia i odcięcie lojalistów od zasobów. Celem ataku stał się węzeł komunikacyjny Zachód, strategiczne serce zarządzania łącznością wojskową, połączone z głównym centrum przeładunkowym na trasie zaopatrzeniowej Sił Zbrojnych Federacji. Operację rozpoczęto punktualnie o zero dwa czterdzieści czasu moskiewskiego, wykorzystując gęstą, nieoczekiwaną mgłę napływającą z północnego wschodu, która naturalnie redukowała skuteczność naziemnych i powietrznych systemów rozpoznawczych lojalistów. Uderzenie powierzono dwóm specjalnym jednostkom rozpoznawczym specnazu, które wcześniej przeszły na stronę Suryna, oraz lekkim pododdziałom spadochronowym.
Jednostki te były wyposażone w zmodernizowane systemy termowizyjne Sokół trzy oraz lekkie opancerzone pojazdy Tygrys z dodatkowymi tłumikami akustycznymi, co umożliwiało niemal bezgłośne podejście do pilnie strzeżonego kompleksu. Procedura wymagała idealnej synchronizacji. Pierwszy element o kryptonimie Młot zajął się szybkim odcięciem cyfrowym. W precyzyjnym ataku na podziemne kanały światłowodowe, wykorzystując niewielkie ładunki elektromagnetyczne o niskiej energii kinetycznej, tymczasowo wyłączono połączenia cyfrowe z kluczowymi jednostkami obronnymi Gwardii Narodowej rozlokowanymi w promieniu dwustu kilometrów. To stworzyło idealne ośmiominutowe okno ciszy radiowej i informacyjnej, w którym lojaliści działali w całkowitej izolacji od rozkazów Kremla. Drugi element kocioł uderzył bezpośrednio na magazyny paliw i amunicji przylegające do węzła. Zamiast angażować się w otwartą konfrontację, zastosowano techniki cichej infiltracji i neutralizacji wartowników przy użyciu wyłącznie broni białej i tłumików, unikając alarmowania okolicznych jednostek. Suryn słusznie przewidział, że próba obrony obiektu przez pozbawionych informacji lojalistów będzie chaotyczna i nieskoordynowana. Kluczem do sukcesu nie była przewaga liczebna rebeliantów, lecz absolutne ograniczenie zdolności reagowania drugiej strony. Zabezpieczenie węzła komunikacyjnego Zachód natychmiast odcięło Putina od możliwości zarządzania siłami zewnętrznymi, a jednocześnie dało zbuntowanym jednostkom niezbędną bazę logistyczną i komunikacyjną do dalszego marszu na stolicę. Świat obudził się w momencie, gdy główne sygnały satelitarne, teraz kontrolowane przez rebeliantów, zaczęły nadawać komunikaty o nowej władzy wojskowej, a Kreml utracił kontrolę nad niemal połową swoich rezerw paliwowych i amunicyjnych. Chaos pierwotnej defekcji przeszedł w strategiczną, nieodwracalną porażkę dowództwa. Konsekwencje tej masowej dezercji mają charakter natychmiastowego, lawinowego kryzysu, który całkowicie redefiniuje pojęcie rosyjskiej stabilności. Na poziomie operacyjnym nagłe wycofanie się całych, zorganizowanych jednostek wojskowych tworzy gigantyczne luki w liniach obronnych, co z kolei prowokuje natychmiastowe postępy przeciwnika i strategiczną utratę kluczowych pozycji. Jest to efekt domina. Jeden odłamujący się fragment systemu pociąga za sobą następne. W sferze społecznej i politycznej wydarzenia te uruchamiają kaskadę paniki i wzajemnych oskarżeń wśród elity władzy. Kreml w akcie desperackiej próby odzyskania kontroli z pewnością sięgnie po eskalację wewnętrznych represji, co oznacza masowe czystki w strukturach wojskowych, a także w służbach bezpieczeństwa, F S B i G R U, których lojalność została teraz poddana ostatecznej próbie.
Jednak te akty terroru państwowego tylko pogłębiają poczucie chaosu i podważają autorytet Putina, sprawiając, że państwo staje się polem bitwy wewnętrznej. To zjawisko nie jest izolowane, ale stanowi widoczny symptom znacznie głębszego, strukturalnego rozkładu państwa. Długoterminowe implikacje są geopolityczne i rozciągają się daleko poza granice Rosji. Kryzys ten nie kończy się na konflikcie wewnętrznym. Natychmiast wpływa na równowagę sił na świecie. Zniszczenie mitu niepodzielnej siły i kontroli rosyjskiej armii oraz aparatu bezpieczeństwa z pewnością zachęci państwa graniczne do bardziej asertywnych działań, a także federalne podmioty Rosji do testowania limitów autonomii, co otwiera drogę do potencjalnej fragmentacji państwa. Gospodarczo ucieczka kapitału osiągnie poziom niespotykany dotąd, a inwestorzy definitywnie opuszczą niestabilny rynek, pogrążając kraj w głębokiej recesji, która może trwać dekady. Co najważniejsze, ten kolaps oznacza dramatyczny spadek zdolności operacyjnej Rosji do projekcji siły poza jej granice, co radykalnie zmienia kalkulacje NATO i wschodnich sojuszników. Cały świat patrzy, jak potężna niegdyś struktura pęka w szwach, a konsekwencje tej erozji władzy będą odczuwalne na każdym poziomie globalnego bezpieczeństwa, od polityki energetycznej po kontrolę zbrojeń, dowodząc ostatecznie, że Putin stracił już nie tylko generała i część armii, ale i zdolność do przekonywania kogokolwiek, że kontroluje cokolwiek poza swoim najbliższym otoczeniem. Widzimy teraz cały wachlarz strategicznych implikacji, a tablica szachowa została obrócona. Jak widzieliśmy w tej dogłębnej analizie, fala dezercji i otwarte nieposłuszeństwo w armii nie są jedynie symptomami chwilowego kryzysu operacyjnego, lecz stanowią niezbity dowód na to, co zakładaliśmy na początku naszej oceny. Władimir Putin traci kontrolę nad kluczowym filarem swojej władzy – wojskiem i aparatem bezpieczeństwa. Gdy generałowie i całe jednostki decydują się odwrócić od Kremla, oznacza to nie tylko porażkę militarną na froncie, ale przede wszystkim fundamentalną erozję przywództwa. Autorytet Putina, zbudowany na strachu, bezwzględności i pozornej wszechmocy, rozpadł się, odsłaniając kruchość jego reżimu w obliczu realnego i zorganizowanego sprzeciwu wewnętrznego. Kryzys zaufania przelał się z wojska na elity polityczne i oligarchów, tworząc w Moskwie środowisko paraliżującego strachu, niepewności i wzajemnych oskarżeń, co tylko pogłębia chaos decyzyjny. Ostateczne potwierdzenie utraty kontroli nad państwem ma konsekwencje znacznie poważniejsze niż jakakolwiek pojedyncza bitwa, ponieważ pokazuje, że system władzy opartej na wertykalnej dyscyplinie przestał funkcjonować.
To jest moment, w którym historia Rosji może gwałtownie skręcić. Niepokoje wewnętrzne i rozłam w siłach zbrojnych zwiastują okres głębokiej i potencjalnie brutalnej niestabilności, jakiej Kreml nie doświadczył od dziesięcioleci. Ostra walka o schedę po osłabionym przywódcy już się rozpoczęła, choć może toczyć się na razie w cieniu Kremla, w gabinetach F S B i wśród regionalnych baronów władzy. Musimy być gotowi na to, że kolejne tygodnie przyniosą jeszcze większe załamanie struktur państwowych. A reżim, próbując desperacko ratować pozory stabilności, może uciekać się do najbardziej nieprzewidywalnych i niebezpiecznych działań, mających na celu odzyskanie kontroli poprzez terror. To nie jest koniec kryzysu. To dopiero początek prawdziwego kolapsu, który zaczyna się od niewierności wojska. Epoka niekwestionowanej władzy Putina dobiegła końca. To, co zaczęło się jako wyzwanie na obrzeżach imperium, powróciło, by uderzyć w samo serce rosyjskiego systemu autorytarnego. Rosja stoi teraz na rozdrożu, a jej przyszłość zależy od tego, jak szybko elity będą w stanie zredefiniować swoje lojalności w nowym, niebezpiecznym krajobrazie politycznym, gdzie dotychczasowe zasady gry przestają obowiązywać. Aby śledzić kolejne wydarzenia i analizy takie jak ta, subskrybujcie nasz kanał i zostawcie łapkę w górę. To naprawdę pomaga nam kontynuować naszą pracę.